Ja lubię czytać Marię Valtortę. Być może niektórzy z was się ze mną nie zgodzą. Pewien świętej pamięci kapłan
Pokojni Božidar Medvid, jedan
Bożidar Medwied, święty kapłan, zaraził mnie tą miłością i pamiętam, gdy mówił o tych spisach, płakał.
Ja se sjećam njega kada je pričao o tim spisima, on je plakao čovjek. Ja sam pitao što je našao u tim spisima tako duboko.
I zastanawiałem się, co znalazł w tych spisach tak głębokiego.
Kada je pričao o Isusu, on je plakao. I on meni kaže da sve ono što nisam našao u evanđeljima o svome Isusu, kojemu sam predao svoj život, našao sam tu u detaljima.
Gdy mówił o Jezusie, płakał i powiedział mi, wszystko to, czego nie znalazłem w Ewangeliach o swoim Jezusie, któremu zawierzyłem swoje życie, znalazłem tu w szczegółach.
Zašto vam spominjem Mariju Valtortu?
Dlaczego wspominam Marię Valtortę?
Tu se spominje koliko je Isusa, ne samo Isus, nego i blažena djevica Marija.
Tutaj wspomniane jest
Tamo se kaže kada je bila u dubnoj nazočnosti, da imala osjećaj kao da ima zmiju u bedrima, ali ona kao majka pokušava do zadnjeg trenutka da vrati tog nesretnog apostola u Isusovo krilo.
nie tylko Jezus, ale i błogosławiona Dziewica Maryja. Tam powiedziane jest, kiedy była blisko Judasza, miała takie poczucie, jakby miała węża w ramionach, ale ona do ostatniej chwili próbowała, by tego nieszczęsnego apostoła przywrócić w ramiona Jezusa.
Kako je strašno Isusa boljelo. On je želio da se njegov učenik Juda spasi, ali ništa.
Nadaremnie, jakże bardzo bolało to Jezusa. On pragnął, aby jego uczeń Judasz został ocalony, ale nic nie mógł uczynić.
Zašto vam ovo govorim?